Od wczesnych godzin porannych trwają poszukiwania zaginionego mężczyzny. Poszukiwany mężczyzna to siedemdziesięciosiedmioletni mieszkaniec Mostów pod Lęborkiem. Wzrost około stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, siwe, krótkie włosy. W dniu zaginięcia ubrany był w granatową kurtkę, brązowe spodnie, czarne półbuty oraz czapkę z daszkiem. Mężczyzna wyszedł z domu około godziny jedenastej w poniedziałek. Ma zaniki pamięci, przez co kontakt z nim może być utrudniony.
Rodzina na początku na własną rękę poszukiwała mężczyzny. Mężczyzna ten może mieć zaniki pamięci, w związku z tym nie wiadomo, w jakim kierunku się udał. On sam też nie wie prawdopodobnie, gdzie się znajduje. We wtorek trwały już poszukiwania do późnych godzin wieczornych. O zmroku zostały zakończone i dzisiaj już od rana, od samego poranka.
Do działań przyłączył się również wójt gminy Nowa Wieś Lęborska, który poprosił o pomoc ochotników Straży Pożarnej z całej gminy.
Zgodnie z umową z panem komendantem przed godziną siódmą rano nasi strażacy, ile pojazdów widać jest, to są wszyscy z naszej gminy. Pomagamy, będziemy szukali do skutku, będziemy pomagali, jest to nasz mieszkaniec gminy. Musimy dołożyć starań, żeby człowieka odnaleźć żywego.
W działaniach bierze udział policja, Państwowa i Ochotnicza Straż Pożarna oraz Straż Graniczna. Łącznie w akcji bierze udział około stu osób.
W akcji biorą udział dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej J R G Lębork oraz dziewięć zastępów O S P z gminy Nowa Wieś. W akcji bierze łącznie sześćdziesięciu, udział sześćdziesięciu trzech strażaków.
Działania poszukiwawcze są prowadzone nie tylko na lądzie, ale również z powietrza.
Do działań włączył się śmigłowiec policyjny, który przyleciał z Warszawy. On z góry za pomocą kamery termowizyjnej będzie również sprawdzał tereny tutaj leśne, gdzie ewentualnie mężczyzna mógł być.
Akcja jest utrudniona ze względu na teren, jaki jest objęty poszukiwaniami. W większości są to lasy i obszary bagienne.
Przeszukiwane są tereny leśne, tereny, gdzie ewentualnie mógł ten mężczyzna z mostów przejść, gdzie mógł się poruszać. Jest również przeszukiwany teren nad jeziorem Lubowic. Apelujemy do wszystkich osób, które widziały takiego mężczyznę lub też może dopiero go zobaczą w tych terenach od mostów na terenie gminy Nowa Wieś, aby zgłaszały się dzwoniąc na numer sto dwanaście albo dziewięć dziewięć siedem lub też pięćdziesiąt dziewięć osiem sześć trzy cztery osiem dwa dwa.
Na chwilę obecną poszukiwania nie odniosły skutku. Akcja będzie trwała do zapadnięcia zmroku.